Witajcie, drodzy słuchacze i widzowie, w kolejnym odcinku.
Kiedy zdrada skazała Al-Andalus na zagładę. Historia Al-Andalus, muzułmańskiej Hiszpanii, to historia blasku i tragedii. Kraj uczonych, poetów, architektów i wojowników, a jednocześnie kraj rozdarty zdradą i podziałami. Od chwały do zdrady. Po upadku wielkiego kalifatu Umajjadów w Kordobie w jedenastym wieku, Al-Andalus rozpadło się na dziesiątki małych państewek znanych jako Królestwa Taify. Każde z nich było rządzone przez własnego drobnego króla, często bardziej zainteresowanego władzą i luksusem niż obroną islamu. Zamiast zjednoczyć się przeciwko nacierającym chrześcijańskim królestwom Kastylii, Leonu, Aragonii i Nawarry, władcy ci walczyli ze sobą. Niektórzy nawet płacili daninę chrześcijanom lub sprzymierzali się z nimi przeciwko ich muzułmańskim braciom. Była to zdrada najgorszego rodzaju i niemal doprowadziła do zniszczenia islamu w Hiszpanii. Lew Magrebu, Yusuf ibn Taszfin. Ale za morzem, w Maroku, pojawił się wojownik i reformator, Yusuf ibn Taszfin, założyciel dynastii Almorawidów. Nazywany Amirem al-Musliminem, dowódcą muzułmanów, Yusuf gardził tchórzostwem królów Taify. Kiedy Alfons szósty Kastylijski wkroczył w głąb Al-Andalus, grożąc zniszczeniem resztek muzułmańskiej władzy, zdesperowani władcy Taify błagali Yusufa o pomoc. Odpowiedział, nie dla ich dobra, ale dla islamu. W tysiąc osiemdziesiątym szóstym roku, w legendarnej bitwie pod Zallaka, Sagrajas, armia Yusufa, zahartowani pustynni wojownicy, starła się z potężnym wojskiem Alfonsa. Starcie było brutalne. Pod koniec dnia armia chrześcijańska została rozbita, a Al-Andalus zostało uratowane. Od tego momentu Yusuf zjednoczył znaczną część Hiszpanii z Marokiem, dając islamowi kolejne cztery wieki istnienia na Półwyspie Iberyjskim. Bez niego Al-Andalus mogłoby upaść, zanim jeszcze rozpoczęła się pierwsza krucjata. Ale historia lubi się powtarzać. Wiek później historia się powtórzyła, tym razem z jeszcze poważniejszymi konsekwencjami. Do trzynastego wieku upadła niemal cała muzułmańska Hiszpania. Pozostało jedynie małe królestwo Granady, rządzone przez Nasrydów, Banu al-Ahmar. Przez dwa stulecia kurczowo trzymali się oni przetrwania, płacąc daninę Kastylii i licząc na wsparcie Maroka. Jednak gdy sułtani Maroka z dynastii Marynidów próbowali odbudować silne imperium Magrebu, które mogłoby chronić Al-Andalus, Nasrydzi ich zdradzili. Zamiast jedności wybrali własny interes. Sprzymierzyli się nie tylko z chrześcijańskimi królestwami Półwyspu Iberyjskiego, ale nawet z dynastią Zajanidów z Tlemcen w Algierii. Wszystko po to, by zapobiec ponownemu powstaniu Maroka.
Upadek Granady. Ta krótkowzroczna zdrada przypieczętowała ich los. Granada stawała się coraz słabsza i odizolowana, związana traktatami z samym wrogiem, który miał ją zniszczyć. W tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku połączone siły Ferdynanda Aragońskiego i Izabeli Kastylijskiej, monarchów katolickich, wkroczyły do Granady. Ostatni muzułmański król, Boabdyl, Muhammad dwunasty, oddał klucze do miasta. Upadek Granady nie był jedynie klęską militarną, był katastrofą cywilizacyjną. Meczety przekształcono w kościoły. Muzułmanie zostali zmuszeni do wygnania, nawrócenia lub śmierci. Biblioteki spłonęły, a wieki wiedzy przepadły. Niegdyś wielki klejnot islamskiej Hiszpanii przestał istnieć. Zdrada jedności dobiegła gorzkiego końca. Dziedzictwo i lekcje. Zdrada królów Taify, a później Nasrydów, pozostawiła głęboką bliznę w historii islamu. To, co kiedyś było ostoją kultury i siły, stało się przestrogą przed tym, jak podziały, zdrada i poleganie na wrogach prowadzą jedynie do ruiny. Yusuf ibn Taszfin dał Al-Andalus czterysta lat więcej, ale kiedy jego lekcja została zapomniana, a muzułmańscy władcy wybrali zdradę zamiast braterstwa, ich królestwo upadło, a wraz z nim ostatni muzułmański przyczółek w Europie Zachodniej. Historia mówi głośno, jeśli jesteśmy gotowi jej słuchać. Brak jedności prowadzi do zniszczenia. Jedność chroni siłę. Subskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków.
Dziękuję, że byliście ze mną i do usłyszenia w kolejnym odcinku, gdzie znowu odkryjemy historię. Do usłyszenia. Pozdrawiam.